Dobry wieczór. A, kreseczki mrugają. Działa. E, Witam cię, kochany Eryku. Witaj, e, skarbie. E, Na samym początku e, dla ciebie dobra informacja. Dostałem maila e, potwierdzającego kancelaria, e, która zajmuje się bardzo, bardzo trudnymi sprawami, e, podjęła się tego wszystkiego, więc teraz tylko wpłacić pieniądze i hajda do przodu. Czeka przed nami bardzo dużo pracy e, i tak jak ci obiecałem, tak jak ci przyrzekłem, e, dokończymy to. Dokończymy to tak, jak e, ci obiecałem. E, Teraz dla ciebie taka kolejna informacja. Przed chwilą się pokazał jakiś tam, przeczytałem wpis e, odnośnie, e, to podejrzewam, że to twoja mamusia napisała, bo ze stylu wypowiedzi merytorycznej można wywnioskować, że to jest twoja mamusia. Tutaj oskarża mnie, że się próbuje w jakiś sposób wybielić, gdzie alimenty i zarzuty prokuratorskie. To tam odpisałem, nie wiem, czy to będzie widoczne. E, Pan e, mecenas Rafał Lipko, e, który prowadził tą sprawę e, bodajże chyba dwa tygodnie temu, jak dobrze pamiętam, e, był w prokuraturze, był na policji. Nikt ode mnie nic nie chce, prawda? Jest e, cisza, spokój. Jeżeli chodzi o alimenty, zarzuty prokuratorskie, polega to w ten sposób, że rodzic, który całkowicie uchyla się od płacenia alimentów, który całkowicie nie chce płacić, nie chce dziecka znać, po- ponosi tam karę bodajże roku więzienia, prawda? Tutaj w tym przypadku e, ja zawarłem na samym początku e, protokół z panem komornikiem, to już mówiłem w filmach, to odpowiadam osobie, która to napisała, e, pewnie tych filmów nie oglądała albo zapomniała tej sytuacji i ja uważam, że e, warto takie transmisje prowadzić i wyjaśniać sprawy, bo te, tego się nawałkowało, to jest wałkowane wiele razy w koło i, i można powiedzieć w innej wersji, prawda? I to jest takie, takie zamieszanie. No tutaj e, w tym przypadku został zawarty protokół z panem komornikiem. Tak jak mówiłem ci, w lipcu nie zgodziłem się z wyrokiem e, zaocznym podwyższenia alimentów, ponieważ posiadam pełną władzę rodzicielską, bo i tutaj właśnie bardzo fajnie e, ta osoba, która komentowała, podsunęła mi bardzo dużo pomysłów, co dzisiaj z aprobatą pana mecenasa jeszcze jutro do sądu wpłyną odpowiednie wnioski. E, I teraz tak, e, chcę ci powiedzieć taką rzecz, że ym, Alimenty, które dostajesz, powinny być przekazane dla ciebie. My chcieliśmy z rodziną, i to przed sądem w Zamościu, żeby było jasne, kochany Eryku, drodzy Państwo, odpowiadam na ten komentarz, chcieliśmy razem z rodziną dbać o ciebie. Ciocia Marysia mieszka bardzo blisko ciebie, ciocia Dorotka, wujek Piotrek, ja, jak i reszta naszych przyjaciół chcieliśmy dbać o ciebie, tak, żeby było jasne między nami. Tutaj się nie wybielam, tutaj są świadkowie, są protokoły, można zapytać mojego brata, można zapytać osoby postronne. My chcemy do ciebie przyjeżdżać, my chcemy ci kupować, my chcemy być przy tobie. Żeby to było jasne i wyraźnie. Tu, proszę Państwa, odpowiadam komentatorowi, nie wybielam się. Ja od samego początku, jak widzicie, od trzynastu lat chcę być przy dziecku. W komentarzach było napisane, że robię z siebie jakiegoś tam bohatera, tak czy coś. Nie. Ja po prostu jestem tatą. Eryk stał się dla mnie, nie wiem, największym skarbem na świecie, nie wiem jak to nazwać. Może ten czas, który Eryczku był między nami dany, może i spierdoliłem, nie wiem, ale na tamte czasy, na tamten, na tą patową sytuację, jaka powstała, to i tak dobrze to się wszystko skończyło, wiesz? Tylko że niepotrzebnie ja wylądowałem w więzieniu, prawda? Mnie nie wolno było więzić. I tutaj odpowiadając na to pytanie, winą za jakieś długi czy niedługi obarczamy tych ludzi, którzy od samego początku nie rozpatrzyli tego wniosku. Jeżeli ten wniosek byłby rozpatrzony o, nie, już nie mówimy o zmianie pieczy, bo ojciec nigdy w Polsce nie dostał dziecka pod swoją opiekę, ale można było, kochany Eryku, rozszerzyć te kontakty. Skoro chciałeś więcej tatusia, mógł sąd wyjątkowy powiedzieć, dobra, niech cały lipiec, kurwa, będzie to dziecko u tego taty, przecież świat by się nie zawalił, co nie? Tylko mamusia ma szerokie układy, zastrasza mnie dalej prokuraturą, tylko wspaniała prokuratura sądem w Sądzie Najwyższym przegrała. Sąd Najwyższy jednoznacznie orzekł, nie ma podstaw do sądzenia mnie z artykułu dwieście jedenaście. Nie wolno na mnie stosować więzienia z artykułu dwieście jedenaście. No i teraz tak, no pobrałem, proszę Państwa, K R K miesiąc temu. Do trzech tygodni takie K R K jest aktualizowane. No niestety do dnia dzisiejszego K R K nie dostałem. Zmuszony jestem z ekipą o wszczęcie proces, procesu, tak, o wszczęcie odpowiednich działań pod tym krokiem. Dalej jestem na stronie poszukiwanych, poszukiwany pomimo, że nikt do mnie nic nie ma. Po prostu sąd w Tomaszowie za wszelką cenę nie chce dopuścić z mamą twoją, kochany Eryku, drodzy Państwo, z kochaną Emilią, do tego, aby nie doszło do apelacji, bo wiąże się to z tym, że tam bardzo, bardzo dużo osób dostanie zarzuty, bo będzie prowadzone postępowanie, to się nazywa tak zwane śledztwo procesowe.
Ja tego nie odpuszczę. Tutaj ci państwo chcą się tym zająć. Mam takie odpowiednie dokumenty, już zostały wysłane do Zamościa. Jutro z rana dojdą, jeszcze na wszelki wypadek w formie elektronicznej dokumenty dojdą i wszystko zostanie umieszczone w odpowiednim czasie w procesie. To tak, kochany Eryku, taki krok dla ciebie zrobiłem. <clears throat> Czekam na dalsze komentarze, <clears throat> czekam na dalsze pytania. Tak jak mówiłem, prokuratura może mi dać zarzuty, każdy ma prawo pójść do prokurator, do prokuratora i się, jak to się mówi, z wątroby sobie wyrzucić albo z krzyża spuścić, jak to woli. I każdy ma prawo swoich praw doczyniać. Ja jestem niewinny, ja płacę alimenty. Ja płacę alimenty, nie uchylam się od nich, tylko mówię, nie zgodziłem się z wyrokiem sądu pana Kowalczuka i tą sprawę też skierowałem do ponownego rozpatrzenia. Tylko tyle, że wszystko po kolei, nie na raz. Na razie załatwmy sprawę dwieście jedenaście, tak, i władzy rodzicielskiej. I wtedy będziemy rozmawiać o, o dalszych poczynaniach alimentów. Na razie no, kula śnieżna rośnie, no niech rośnie, ale plus jest taki, kochany Eryku, że ta kula śnieżna zostanie rozbita pewnym potężnym moim działaniem, kolejnym asem z rękawa, którym nie mogę powiedzieć, i, i to zostanie w jakiś tam sposób zaczynnięte. Tyle mam do powiedzenia. Kochany Eryku, zapraszam Cię jutro na godzinę znowu dwudziestą pierwszą. Jak chcesz, to posłuchaj tatusia, tatuś żyje. <clears throat> Już zmontowałem jakiś tam filmik na TikToka. Jeżeli zdobędę pięćdziesięciu subskrybentów, to będę mógł Ci na żywo cały czas non-stop z YouTube'a, z aplikacji nadawać, co tam u mnie się dzieje, co nie. Kocham Cię i tak jak zawsze swoją mocą, swoim tatusiową, swoją tatusiową miłością do snu Cię błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech to zło pójdzie precz od Ciebie. Niech ci źli ludzie pójdą w pizdu. Niech ci źli ludzie pójdą raz na zawsze do piekła i nie czynią zła. I taka fajna anegdotka na TikToku dzisiaj obejrzałem. Patrzcie, tak oczerniali pana, e, jak on się nazywał, zapomniałem nazwiska, nowego marszałka Sejmu. Patrzcie, co zrobił. Patrzcie, co zrobił. Powiedział, że krzyża ze ściany nie zdejmie. Mój ojciec zawsze, działacz Solidarności, gadał, że w P Z P R-ze też byli dobrzy ludzie. Czasami to P Z P R było lepsze niż ta cała postkum. Patrzcie, co ten Tusk wyrabia z tym Kaczyńskim, co nie? Tłuką się we dwóch. Zamiast doprowadzić kraj do porządku, zamiast jakoś to uporządkować wszystko, to patrzcie, jak to się wszystko gryzie. Dobro ze złem, co nie? A patrzcie, co marszałek zrobił. Nie zdejmę tego krzyża. Pojechał po, Trzask- po Trzaskowskim. Nie zdejmę. I wiecie co? I taki człowiek, który publicznie przyznaje się do krzyża, To to, co mówił Jan Paweł drugi. To, co mówi miłosierdzie Boże. On dostąpi miłosierdzia Bożego. To jest facet. Tak na niego napierdzielali, że taki P Z P R-owiec, że Kuklińskiego tam yy, <coughs> prawda, uznał za, za zdrajcę, prawda, no jakby nie Kukliński, kochany Eryku, będziesz się o tym uczył, na pewno może i nie, no to z nas by nie było co zbierać, bo dzięki niemu, dzięki jego działaniom, no tutaj mam znajomych z Lublina, którzy mieszkali koło niego w bloku, bo on jest z Lublina, pan Kukliński, to, kochany Eryku, mu ludzie pomagali, to on nie był sam w tym wszystkim. Wszyscy wiedzieli o tym, że on to wynosi. Tylko wszyscy trzymali język za zębami, bo ludzie nie chcieli, żeby doszło do wojny. U nas były budowane albatrosy. Twój dziadek służył w wojsku w tamtych latach, to opowiadał, jak była konstruowana bomba atomowa w Polsce. Dotykał zimnej głowicy, co nie był w jakichś tam tych jednostkach, tej artylerii, coś tam, coś tam, prawda? To było objęte ścisłą tajemnicą wszystko. Jakby nie pan Kukliński, kochany Eryku, to by z nas o tutaj z Polski nie było co zbierać. Ruski by nas zmiótł z powierzchni ziemi. I dlaczego wszyscy z Rosją delikatnie działają? Ma najpotężniejszą broń, rakietę, to się nazywa bodajże Szatan dwójka. Ileś tam tych machów na sekundę, że w ciągu do, do Warszawy może w ciągu paru tam sekund dobić z Moskwy, co nie? I bombkę taką puścić, pstryk, nawet dobrze Patriot nie, nie wystartuje, czy samolot dobrze nie wystartuje, ta bomba już tam spadnie i w piździec wszystko rozwali, co nie? Tak to wygląda właśnie. I tutaj ten pan, który tak niby twierdzą źle czynił, proszę bardzo, co zrobił dzisiaj? Przyznał się do krzyża. To jest potęga, co nie? To jest facet. To jest facet. Jest jaki jest, opierdziela wszystkich, ma swoje zdanie, ale patrzy i w P Z P R może być w lewicy porządny człowiek, który, który krzyża ze ściany nie zdejmie. To jest gość. A patrz, ile ludzi chodzi do kościoła i zło czyni, co nie? I zło czyni. No, nie oceniajmy. Kochany Eryku, śpij spokojnie, zapraszam na wieczór. Ja mam dużo pracy jeszcze dzisiaj, także trzymaj się, trzymaj kciuki. Co będzie, to będzie. To już tak jak ci wczoraj powiedziałem. Nie martw się dniem dzisiejszym. Nie martw się, że dostałeś pod dupie, że się wszystko spierdoliło, że się rozwaliło, ale Pan Bóg i tak ma dla ciebie dobre plany. Uśmiechnij się, wiesz? Wywal, miej wywalone na to wszystko. Miej wywalone, czy dwóje w szkole dostałeś, miej wywalone, czy dobrze z matką się układało, czy nie układało. Miej na to wszystko wyrąbane. Masz ojca, który ma Boga w sercu, rozumiesz? To, co ci mówiłem, pamiętasz, jak się spowiadaliśmy w Wielkanoc?
Co ten ksiądz mówi? Pamiętasz, co ten ksiądz wtedy mówił? Wy rodzice, wy rodzice macie być bogami dla swoich dzieci. Dziecko ma widzieć w tobie Boga. Ja wiem, księdza, ja nie dałem rady. Czasami byłem smutny, czasami byłem już, nie mogłem rozmawiać, nie mogłem się z nim bawić, prawda, bo byłem bardzo zmęczony. On to rozumiał. Warunkiem, kochany Eryku, do tego wszystkiego podejścia jest zdać sobie ze wszystkiego sprawę i się do wszystkiego, do każdego błędu przyznać. I tu napisałem temu komentatorowi. Napisz mi na czacie czy w komentarzu, co masz do mnie, komu co złego zrobiłem. Tak jak mnie pewna baba zaatakowała. Jen, zaprosiła mnie pewna osoba do siebie, tam reperowałem samochód i nagle ni stąd, ni zowąd, ty jesteś złym człowiekiem. Pytam, dlaczego, co pani złego zrobiłem? Ty mi nic nie zrobiłeś, ale słyszałem o tobie, że ty bardzo dużo ludzi skrzywdziłeś, że ty po babach latasz, że ty co chwilę babę zmieniasz, prawda? Ja mówię, wie pani co, ja też słyszałem, że tam dalej za stodołą U F O wylądowało, co nie? Widziała to pani? Co nie, kochany Eryku? Widziała to pani? No nie widziałam, to dlaczego pani mnie ocenia? Prawda? Łatwo powiedzieć o organiście, że po babach lata, prawda? Bo takie famy, tak ludzie z zazdrości. Ci ludzie, którzy przychodzili do kościoła się pomodlić, to się modlili i śpiewali, ale ci, co tylko przychodzili dla sensacji, żeby obgadać organistę, to lepiej było powiedzieć, że organista po babach lata. No, no może dobrze, że organista po babach lata, nie organista pedał, co nie? Bo jeszcze bym zarzuty dostał, chociaż chuj wie, co ta matka napisała na jutro. No dowiemy się przez kancelarię, bo tutaj kancelaria będzie miała wpływ na akt. Zobaczymy, co ona tam za wniosek złożyła. <coughs> Chuj wie co, prawda, co ona tam ponapisywała, no ale coś, coś tam nabazgrała. Także, kochany Eryku, tyle. Życzę ci spokojnego wieczoru, poranka, uśmiechnij się. Tata jest, tata żyje, tata jest radosny i jeżeli tylko sobie tego będziesz życzył, to takiego tatusia, którego zapamiętałeś śmiejącego się, zawsze będziesz miał przy sobie. To od ciebie wszystko zależy. Nic na tobie nie będę wymuszał, tylko tak jak powiedziałem, otworzę ci furtkę do siebie. I tu wszystkim deklaruję, na nikim się nie mszczę, do nikogo nie mam pretensji. Ci wszyscy, którzy mnie ścigacie, którzy chcecie mnie wsadzić do więzienia, chcecie mojej potyczki, odpierdolcie się ode mnie, poszli won, w piździec, raz na zawsze. Nie wygracie i mnie nie pokonacie, bo mam Boga w sercu, a Bóg mnie nigdy nie zdradził. I tu powiem jeszcze jedno to właśnie świadectwo. Miał być w piątek wysłany wtedy ten europejski nakaz aresztowania. Jestem w kościele, podnosi ksiądz hostię, a ja mówię, wiesz co, Panie Jezu, ja chcę do Ciebie przychodzić.
Ja chcę być w tym kościele. Nie pozwól, żeby zło wygrało. Słuchajcie, jaka piękna modlitwa. A ten ksiądz trzyma jak na złość komunię w górze. Ja mówię, nie pozwól, żeby zło wygrało. Nie pozwól, żeby w piątek poszedł do więzienia. Patrzcie, cud. Sąd Najwyższy napisał, że nie wolno stosować artykułu dwieście jedenaście wobec mnie. Patrz, jaki cud, kochany Eryku. I codziennie, jak jestem na mszy, tylko Pan Jezus mi mówi, siedź cicho, już odpocznij, ja się tym zajmę. Ja wszystko oddałem w ręce Pana Boga. Wszystko. Ja teraz jak biorę komunię, jak jestem w kościele, on mi mówi, odpocznij, swoje już zrobiłeś. Odpocznij teraz. Ja się tym wszystkim zajmę. Patrz, jaki we mnie jest spokój wewnętrzny, bo mam Boga w sercu. I Tobie życzę, kochany Eryku, żeby te moje słowa, to moje świadectwo Ciebie przenikło. Żebyś miał to dobro. Żebyś nigdy w sobie nie dał wsadzić tego kurewskiego zła. Wiesz? Nigdy nie mów źle o tatusiu i mamusi. Ja to zawsze powtarzałem. To, że na matkę twoją napierdzielam, to napierdzielam, bo to jest, bo to jest dla mnie obca osoba. Ja ją szanuję tylko za to, że jest twoją matką, że dba o ciebie. Natomiast jeżeli chodzi o morale, to to jest dno moralne. Żeby ojca do takiego stanu doprowadzić. Żeby zabrać dziecku ojca, to jest dno moralne. Ci wszyscy, którzy jej pomagacie, jesteście dnem moralnym. Jesteście dnem moralnym. Popatrzcie, nawet sam marszałek nowy Sejmu, na którego tak wszyscy napierdalaliście, powiedział, że krzyża ze ściany nie zdejmie. To jest bohater. To jest gość. Był jaki był, był jaki był, patrzcie, w ostatniej chwili, jakie dał piękne świadectwo swojego życia. Jestem porządnym komunistą. I kij wam w oko, co nie? Krzyża nie zdejmę ze ściany. Tak samo też, Eryku, nie daj sobie wmówić zła. Pamiętaj, zawsze możesz upaść, tak jak ja zaryłem o glebę. Zawsze możesz upaść. Zawsze możesz yy, yy, zawsze możesz upaść, ale zawsze możesz się podnieść, wiesz? Zawsze. I zawsze działaj. Kochany Eryku, kocham cię. Do miłego jutra. Pa, pa.